Witam i pozdrawiam Was z mojego jakby nowego studia. I ponieważ takie vlogowe filmy w domu będą od teraz nagrywane właśnie tutaj. Moje włosy są jeszcze wilgotne po myciu, dlatego wyglądają, jakby były takie przechlapnięte, ale nie są. I dzisiaj mamy test napojów różnych, dziwnych, ciekawych. Ale najpierw chcę Wam się bardzo czymś ciekawym pochwalić, ponieważ zrobiłem coś ciekawego. Otóż znalazłem w sumie półkę wyrzuconą na śmietnik, <laughs> ale spodobał mi się jej kształt i w sumie jakościowo wyglądała na dobrej jakości, tylko że była stara i trochę brudna i zniszczona. Nie wiem, czy to, co mówię, ma sens. Wstawię Wam tutaj gdzieś zdjęcia tej półki, w jakim stanie była, kiedy po prostu przybyła do mnie do domu. No i po prostu trochę ją przerobiłem. Pierwszy raz ogólnie robiłem coś tego typu, więc po prostu bałem się trochę efektu, ponieważ nie miałem ogólnie z malowaniem, odświeżaniem, renowacją nigdy wcześniej do czynienia. Dlatego efekt po prostu mnie rozwalił, ponieważ jestem mega dumny. I oto teraz zobaczcie zdjęcia po. I naprawdę jestem z siebie dumny. I no pokażę wam tą szafkę teraz, jak się prezentuje już ulokowana u mnie na mieszkaniu. No i jak widzicie, stoi sobie tutaj w przedpokoju i bardzo ładnie wygląda, bo nie jest mało miejsca, ta szafka ma takie fajne wymiary, że po prostu idealnie można się na spokojnie ruszać. No i to jest idealna szafka na buty oraz pierdółki, szuflady na pierdółki oczywiście w każdym domu muszą być, więc jestem na serio dumny. No więc widzicie, że mam powód, żeby być z siebie dumny i się wam tym pochwalić. I teraz przejdziemy już do tematu odcinka. I muszę zacząć od tego, co planowałem dać na sam koniec, ponieważ zaraz mi się to rozpuści. To się już tak ostatecznie. To jest coś takiego. Otworzyłem to już, bo nagrywam to drugi raz. To jest z firmy Slush Puppie. I to jest taki, powiedzmy, lodowy napój. Trzyma się go ogólnie w zamrażarce, jest zamrożony jak lody sopelki. I po prostu po wyciągnięciu z zamrażarki czekacie tam parę minut, żeby konsystencja była po prostu odpowiednia. Ale przez to, że zacząłem nagrywać, to rozpuściło się to troszeczkę bardziej. Spróbujcie zobaczyć. Jest już tak mocno wodniste. Nie chcę rozlać. I są tam po prostu jeszcze kawałki lodu. Ja piłem wersję oryginalną ze sklepu, taką, gdzie maszyna to robi. A to jest taka wersja domowa, więc zaraz skosztuję wam i porównam, więc w opakowaniu było 8 takich sztuk i kosztowało mi to chyba około 2 funtów, nie pamiętam. I nie sprawdzę w tej chwili, bo nie chce mi się. Więc kosztujemy. Degustacja.
No jest ten smak ten sam, co po prostu tego ze sklepu, tego z maszyny. Myślę, że konsystencja też by była dobra, gdybym w odpowiednim momencie to po prostu... Gdybym w odpowiednim momencie to po prostu rozmroził, <laughs> tak, nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale tak. Gdybym ja to zrobił lepiej, to wyszłoby lepiej, po prostu ja to źle zrobiłem, ale w smaku jest dobre. Więc gdzie możecie to znaleźć w Polsce, to nie wiem, bo nawet nie wiem, czy ta firma w ogóle ma swoje produkty w Polsce, ale możecie spróbować zrobić to sami. Nie wiem, po prostu jakiś tam syrop z wodą zamrozić i po prostu po zamrożeniu tak na kość wyciągnąć to na parę minut i po prostu skruszyć, żeby był taki, powiedzmy, taka kruszonka lodowa. Bo to jest coś na tej zasadzie ten napój. To jest alergia na zegarek, więc nie zwracajcie uwagi. I tak ja to dopiję i wrócę do Was po prostu z kolejnymi napojami, ponieważ no, o ile pozostałe napoje są po prostu w butelkach i mogę wypić je powiedzmy później, to tak no tego nie mogę, bo tego już kurczę nie zakręcę. No i ogólnie to ten napój był mega słodziutki, taki dużo cukru <laughs> musiało w nim być, naprawdę. Więc żeby się odsłodzić, skosztuję teraz czegoś kwaśnego. Tak, ten napój ogólnie nazywa się Toksyczne Odpady w smaku lemonki i cytryny. Zachęcające, naprawdę. <clears throat> Kupiłem go w sklepie o nazwie Fundland i jest to po prostu ten sam sklep co w Polsce Dealz, więc jeżeli ten napój będzie dostępny w Polsce, to po prostu najprędzej znajdziecie go właśnie w Dealzie. Kosztujemy. Dobra. Powiem wam taki trochę domestosowy. <laughs> Tak, domestosowy oznacza, że po prostu mega chemiczny. Po prostu smakuje trochę jak taki cytrynowy płyn do sprzątania. W sensie, no nie jadłem takiego płynu, nie piłem takiego płynu, ale po prostu ten smak mocno mi się kojarzy z zapachem takich właśnie cytrynowych płynów do sprzątania, jakichś tam mleczek cytrynowych do mycia, czy coś takiego. To w smaku jest to podobne do tamtego zapachu, więc mam takie trochę mech. Okej, pewnie wypiję to do końca, bo jest ciekawe, ale to jest najbardziej chemiczny napój, jaki ogólnie piłem i o ile czuć tam delikatnie tą cytrynę czy limonkę, to czuć też, że ten napój jest mocno chemiczny. Taki bardzo, bardzo, bardzo chemiczny. Dosłownie czujecie, jakbyście pili Domestos. Także polecam, oczywiście, że polecam. Nie, tak serio, to nie, nie polecam. Odkładamy.
I na zakończenie, bo tak tylko trzy napoje dzisiaj mam w tym filmie, to skosztujemy sobie Irn-Bru. Ten napój jest po prostu typowym napojem szkockim i dawno go piłem, ale już nie pamiętam smaku. Wiem, że wersja z puszki mi nie smakowała, ale zobaczymy, ale z tego co wiem, bo często zauważam, że napoje w butelkach, a w puszkach mają zupełnie inne smaki. Także z puszki nie polecam, to na pewno. A jak chodzi o butelkę, to za chwilę sprawdzimy. I ogólnie ja tu mam butelkę 250 ml, taką tycią za 35 pikaczy. A i za ten napój toksyczny odpady zapłaciłem funta. Za to zapłaciłem 35 p. I więc to jest prawie że nic. A ten. Bo wziąłem to po prostu tak typowo pod test. <laughs> Ale jeżeli chodzi o inne wersje tych napojów, to muszę wam powiedzieć, że tutaj w Szkocji te napoje są wszędzie, w różnych wariantach, są jakieś wersje smakowe, są wersje w dużych, mniejszych butelkach, są wersje w dużych, większych, mniejszych puszkach, są wersje z energetykami. To jest po prostu... Chyba w Polsce nie ma tak popularnego napoju, jak tutaj właśnie ten Irn-Bru. I no nie porównam wam, bo nawet Coca-Cola w Polsce nigdy nie była aż tak popularna. Po prostu to tutaj każdy Szkot to pije, większość z nich to lubi. I dosłownie hektolitrami ludzie to piją. Dosłownie kupują 5-litrowe butelki tego. No może nie 5, ale 2-litrowe na serio kupują. I to nawet po kilka. Więc ten napój musi być jakiś niesamowity. To jest w ogóle szkocka, nie wiem. To jest szkocki napój bogów, kurczę. No. Więc skosztujemy tego specyfiku i zobaczymy, jak to smakuje. Mam wersję po prostu najzwyklejszą, nie tam jakieś cukrowe czy energetyczne, bo po prostu zwykłą, najzwyklejszą wersję. Słodki, bardzo słodki. Jestem ciekawy, ile to ma cukru. Taka buteleczka ma 11 gram, czyli około jedną łyżeczkę. To powiem wam, jak na taką tycią buteleczkę, to wydaje mi się to sporo. No ale no jest słodkie. Dlatego skosztuję kiedyś sobie wersji bezcukrowej, jak się różni smak, ale powiem wam, dla mnie to mi się kojarzy z takim napojem. Niektórzy z was mogą nie kojarzyć, szczególnie ci młodsi, ale starsi. Kiedyś dawno temu, <laughs> byłem mały, były takie soczki, napojki w butelkach w kształcie misiów. One tam później zniknęły, jak byłem już w podstawówce, ale po prostu no...
Ja pamiętam, że uwielbiałem i uwielbiam smak tego napoju miodowy. Chyba miodowy, tak na 99%. I mówię wam, że to jest... Nie pamiętam tego smaku dokładnie, ale to jest pierwszy napój najbardziej podobny do tamtego smaku, więc taki właśnie miodowy smak bym to opisał, dlatego taki mega słodki. I jeżeli lubicie słodkie rzeczy oraz będziecie w Szkocji, będziecie chcieli spróbować czegoś typowo szkockiego, to tego. To właśnie tego. Nie macie pojęcia, jak bardzo się pooblewałem przy nagrywaniu tego filmu, więc ja nie powinienem nagrywać niczego z żadnymi płynami, bo po prostu zaleję sobie całe mieszkanie małą buteleczką. I teraz podsumowanie. I jeszcze zanim do tego przejdę, to powiem wam, że tak po czasie to pierwsza opcja, zacząłem czuć taki dziwny posmak w ustach, taki jakby coś mi się tam w ustach osadziło. Takie dziwne, nieprzyjemne uczucie. I wiem, że w tej wersji z maszyn sklepowych, które są produkowane w sklepie tak na miejscu, to nie było tego. Więc to jest tylko z tych wersji, takich domowych. Trochę to pogarsza, ale ogólnie mimo wszystko nie zmienia to pozycji na moim rankingu tych napojów, które dzisiaj były testowane. Więc tak, na pierwszym miejscu zdecydowanie jest Irn-Bru, ponieważ jest mega słodki napój, ale dobry i tani, <laughs> łatwo dostępny w Szkocji, więc po prostu jest na pierwszym miejscu, bo pewnie jeszcze go kupię, bo mi posmakował. Także może nie non-stop, ale pewnie go jeszcze sobie kupię, będę go jeszcze pił. Na drugim miejscu właśnie będzie to ten Slush Puppie, ponieważ jest słodki, dobry i tak na takie wakacyjne chwile serio spoko napój. Ale raczej wolę wersję po prostu taką z maszyny w sklepie na mieście, ponieważ jest dużo lepsza w smaku i nie pozostawia tego właśnie dziwnego uczucia w buzi. No a na trzecim miejscu ten ohydny, toksyczny odpadek, ponieważ dosłownie jest to odpadek toksyczny, którego się nie powinno, kurczę, pić, bo fuj. Pomimo, że jest to prawdopodobnie jedyny napój z tej listy, <laughs> który możecie znaleźć w Polsce, to i tak fuj. I te pozostałe moim zdaniem są o niebo lepsze. Okej! Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Tak. Ogólnie, sorry, że odcinek był trochę spóźniony chyba o dzień, albo nawet ponad. Ponieważ miał być w piątek, a chyba będzie w sobotę. Bo się chyba nie wyrobię z montażem do piątku. No ale cóż, zdarza się. Nie bądź idealnych. Ale za tydzień na pewno będzie już filmik w piątek, w piątek, w piątek. Ponieważ jest już nagrany i na pewno zdążę go zmontować, także na pewno widzimy się w następny piątek. No i dziękuję za obejrzenie tego odcinka, no i bye!